Projekt ustawy niezgodny z prawem europejskim i niezgodny z elementarnymi standardami państwa prawa. Szanowni państwo, to jest ostatni moment, byście kolejny raz nie skompromitowali Polski za granicą. To jest ostatni moment, byście kolejny raz nie skompromitowali parlamentu za granicą. Niestety, mimo zgłoszonej prośby do pani marszałek podczas Konwentu Seniorów, pani marszałek nie zechciała przedstawić tego listu i wstrzymać prac nad tą ustawą.
Dziękuję, panie pośle.
Dlatego wniosek o odrzucenie jest w pełni zasadny.
Nie, nie będę. Proszę państwa, chciałabym tylko wyjaśnić, że głosujemy w tej chwili. Zapadła decyzja o tym, że przystępujemy niezwłocznie do trzeciego czytania. Mamy wniosek. Proszę państwa, list, o którym państwo mówicie, pokazywaliście go tutaj na trybunie, ja go dostałam dzisiaj późnym popołudniem, tłumaczenie tego listu. Proszę państwa, ja jestem marszałkiem polskiego parlamentu. Uchwalamy w polskim parlamencie prawo i bardzo państwa proszę, żeby wielokrotnie przytaczane dzisiaj podczas debaty orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z różnych okresów 2005, 10, 11 i 13 roku, mówiące o wyższości polskiej konstytucji nad prawem Unii Europejskiej, był przez państwa szanowany. Przeze mnie jest. W związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów